Na wakacjach byśmy byli. <laughs> Program gonitw kupiony. Ciekawe, czy jest program jedzenia, ale widziałem, że food trucków stoi pełna masa, więc dzisiaj zaczynamy dzień od otwarcia sezonu wyścigowego na Służewcu, a sprawdzimy sobie, co tu można w ogóle zjeść. Zjemy pełno różności, myślę, że będzie greckie, hinduskie, będą burgery, będzie pizza, a to wszystko już za chwilę, a my co, może jakieś piwko? <laughs>
<laughs> Czemu zacząłeś od greckiej? Myślisz, że będzie greckie?
Ja już widziałem, że chyba jest, bo widziałem kolory takie, wiesz, biało-niebieskie, w takich różnych szlaczkach, no to pomyślałem sobie, że Grecja, nie?
A ile za bilety?
<laughs> Trzy dyszki za normalny bilet, no wiadomo, że to otwarcie sezonu, czyli jest drożej, ale to nie jest tak, bo można też, wiesz. <laughs> Ale cii. Dobra, chodź, idziemy, zapraszam. Bo jak jest, że jest otwarcie sezonu, no to mamy też zlot food trucków. Możemy tutaj dostać, stary, tak jak widzisz, szaszłyczka, możemy dostać greckie, możemy dostać pizzę drewnem paloną, są fryty belgijskie, jest też jakieś dubajskie lody możesz dostać z kawą, czy smash burgery, no jest tego pełno, jest tu mnóstwo, więc myślę, że popróbujemy sobie w większości tyle, ile jesteśmy w stanie. Tutaj też widzę, że jakieś drinki, jakaś kiełba z grilla, no dobrze to wygląda. Myślę, że głodni dzisiaj nie wejdziemy, niezadowoleni też nie, tylko myślę, że portfel może zaboleć, bo tutaj na pewno nie będzie tanio. Ale no cóż, nie samemu kasą człowiek żyje, czasem trzeba też coś dobrego zjeść, jako że wczoraj była żabka, no to <laughs> dzisiaj może trochę rozkoszy. <laughs> Od czego masz ochotę w ogóle zacząć?
Kiełbaskę to bym sobie na później zostawił. Może coś takiego skromnego najpierw.
Kiełbaskę możemy na później. Szaszłyki wyglądają takie, że jakby nie było ich za dużo, chociaż tam też widzę, że pan, tam mu się kiełbasa kręci na ruszcie. Może greckie, bo na razie nie ma kolejek.
Czy szaszłyk?
Dobra, dawaj na szaszłyka, co tam, kurde. A chociaż zobaczmy, przejdźmy sobie na spokojnie, zobaczmy i potem wybierzemy może to, numer jeden.
Te szaszłyki?
Tutaj widzę, że tam, tutaj pan ma szaszłyki i tam jeszcze były szaszłyki.
Ojej, oj.
Uhuhuhuhuhu.
Może coś takiego byśmy zjedli. Słuchaj, weźmy sobie od razu.
A co, szaszłyczka?
No, szaszłyczka myślę. Tego takiego kur- z kurczakiem.
Szaszłyk drobiowy, to jest to?
Bigosik domowy, goloneczka, to co dwa razy szaszłyczek.
Yy, raz byśmy wzięli.
Kartą można zapłacić?
Decyzję.
E, kartą poproszę. Tak, dziękuję bardzo. No i co?
O stary, aż mnie wgięło, w, <laughs> wgięło mnie w ziemię.
No, mówiłem, że się nie będzie tanio. Drożyzna, czy tam coś tam, wiesz.
No stary, zapłaciliśmy ile?
Tanio nie jest, a czy dobrze?
czterdzieści pięć złotych?
czterdzieści pięć złotych ogórek plus e, szaszłyk drobiowy.
Ja pitole, ja myślę, że to będzie...
Nie mamy podane, ile to jest gramów, ale ile tam było? czternaście złotych za sto gramów, nie?
No coś takiego, to ile dostaliśmy? Ze trzysta. trzysta pięćdziesiąt.
Nie, no, bo ogórek cztery złote.
<laughs> O kur... Serio?
<laughs> Wyłamałem się, no.
Naprawdę? Wziąłeś ogóra za czwórkę?
A co, może jest przepyszny, może jest przepyszny.
<laughs> Co ty pitolisz, stary? Zostałeś już kupiony ogórasem za czwórkę.
<laughs> Dobrze, papryki nie wziąłem, to w ogóle była lipa.
Dobra, siadaj. Dawaj przebite, czterdzieści pięć złotych.
Państwo patrzą. Szaszłyk drobiowy, no chłopie, czternaście złotych za sto gramów, plus ogórek małosolny za cztery złote.
<laughs> To, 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 to jedno cztery złote kosztuje?
cztery złote, no ale może krawcina. Krawcina myślę, że taka ogórkowa, że...
Ta, słoik z Biedry, stary, to jest.
Dobra, dobra, spróbujesz, to będziesz oceniał, nie? A tak...
Nie pitol, stary, to jest ogór za czwórkę.
No co, może jest zajebisty, no. Chcesz keczupu?
Ale...
Czy chcesz jakiegoś tego, czy co to jest zielony?
Ej, myślisz, że trafiliśmy na jedną z najdroższych pozycji na dzień dobry, czy to tak wszystko będzie takie?
Musztarda. Ja myślę, że to jest mała rozgrzeweczka w dniu dzisiejszym.
Ja pitole, to, to nasz kanał przez rok tyle nie wydał pieniędzy, co wydamy tutaj.
Myśleliśmy, widzowie, czy wziąć piwo bezalkoholowe, żeby sobie, wiecie, troszeczkę tak osłodzić tego życia, ale ceny nas zmusiły do tego, że nie weźmiemy tego piwa. Czy jak zapłaciłeś czterdzieści pięć złotych za ten szaszłyk, od razu twój dzień jest lepszy?
<laughs> Nie, ja mnie zatkało, stary, ja się śmiałem, śmiałem, słyszałem czterdzieści osiem, mówię, i what?
Chłop wpadł podłogę. A jak pan powiedział, że mają bezalkoholową I P, to już mój licznik cen dwadzieścia złotych minimum wskoczył. Ale dobra, nie przedłużajmy, bo póki jest ciepły ten nasz szaszłyk, możemy sobie go zjeść. No nie jest tutaj licho w mięso, no bo masz policzone gramy.
Nie no, trzeba przyznać, że jest potężny potwór.
Tutaj jest cebulka jeszcze, przewijany z cebulką, wygląda elegancko.
Właśnie wziąłeś gryza za dychę.
Właśnie chciałem powiedzieć, że będziesz psioczył strasznie, jak ugryziesz. <laughs>
<laughs> Czyli zajebiście buja.
No nie ma rewelacji. Jest dobry, trochę suchy. Jest dobrze, że tego piwa nie mamy. Za czterdzieści pięć złotych to zjemy, nie? Ale powiem ci, że jakbym za dwanaście takiego dostał, to miałbym podobne reakcje, a nawet takie całkiem fajne. Bo za dwanaście uważam, że spoko. czterdzieści pięć no tanio nie jest, no kurwa.
<laughs> Jaka różnica, to stary czterokrotność.
Powiem ci, jak, jak ugryzłem raz, no to od razu mam takie, no kurwa, no nie zmiótł mnie z planszy, a cena mnie zmiotła, więc tutaj chyba to nie idzie w parze.
A ogór za czwórkę?
Mmm, ogóreczek petarda. Nic nie powiem złego.
I chleb baltanowski, nie?
Chleb jakiś tam był, nie patrzyłem nawet. Poczekaj, bo...
Paczkowany, paczkowany widziałem.
Jeść tą cebulę? <laughs> To jest kurczak?
No drób, jakaś ciapa może.
Jakieś takie inne to mięso. Kurwa, zaraz wyjdzie, że nie wiemy już w ogóle nic, nawet co to jest kurczak, nie?
Nie no, stary z cebulką jest mieszany chyba, może dlatego.
No cebulka, trochę kurczaka, trochę indyka może tutaj też jest, nie?
Może jakieś podroby, wiesz.
Dalej jest lepiej i całkiem to wchodzi, ale za czterdzieści pięć złotych, no to kurwa trochę drogo. Ale spróbuj sobie ty, może powiesz, że to jest rewelacja dla ciebie.
Bardzo lubię wydać dużo pieniędzy i słabo zjeść. To jest moje <laughs> ulubione hobby. Stary, połowa to jest cebula, nie? Bo to jest przekładane raz drób, raz cebula. Więc można powiedzieć, że zapłaciliśmy czterdzieści pięć złotych głównie za... No co ja gadam?
Cebulę za czterdzieści pięć złotych kupiliśmy.
Cebulka spoko. Jak cebula <laughs> przysmażona, ale nie po to tu przyszliśmy i nie po to zapłaciliśmy pięćdziesiąt złotych.
No trochę mam takie pytanie, skąd te ceny?
Ciekawe, czy dużo od nich biorą, wiesz, za samo stanie tutaj.
Na pewno, myślę, że z dwa tysiące za taki dzień.
Ej, ale jak patrzę na ten drób, to powiem ci, że ten w Żabce wczoraj, co jedliśmy, <laughs> nie był jakoś dużo gorszy. To to jest jakiś, nie wiem, skwarek. To jest sam tłuszcz, stary, zobacz, to nie jest mięso. No.
Boczuś zdrowiu, nie wiem o co chodzi.
No, znaczy nie był zły. Trochę jakbym go z żurku wyłowił taki smak. Kurczaczka, jeszcze spróbujemy. No, to już wygląda jak kurczak. Mmm. Lekko suchy. No dobra, suchy. <laughs> Coraz bardziej z każdym gryzem i przełknięciem. Jak go zmieszam z keczupem i z cebulką, to takie przekąska ok, ale no za dwadzieścia pięć złotych bym powiedział. Plus, że trochę białka zjemy i nie jest aż tak tłuste, ale przez to też jest dość suche. Zaczynamy fatalnie, a uśmieszek miałem od początku jak weszliśmy, <laughs> dopóki nie usłyszałem ceny za tego potwora. Dawajcie na następnego spota pójdziemy, może będzie lepiej, może to się rozkręci, może wiecie, pierwszy zły strzał.
No stanowisko wyglądało elegancko, fajnie się to tam kręciło.
No.
Marynaty myślę, że brakowało w tym kurczaku, która by nadała tę soczystość i on by był wtedy naprawdę jeden z lepszych.
No, taki do zapomnienia. Dziennego chleba jest tak suchy, jakby już trzy dni był z opakowania wyjęty i se leżał i czekał na dzisiejszy dzień. Fatalny. A.
O, że pizzę chyba teraz wjedziemy, nie?
Pizzu, nie?
Na razie nikogo nie ma, więc może my zaczniemy. Więc może sobie teraz faktycznie przejdziemy do tej pizzki z pieca opalonego drewnem. Widzę, że margarita kosztuje trzydzieści cztery złote. Chyba sobie wlecimy coś takiego. Rozmiar obstawiam trzydzieści dwa centymetry. Czy myślisz, że taka osiemnastka jak w Pizzy Hut?
<laughs> Nie, no nie, niemożliwe.
Myślę, że standardowy rozmiar, więc chodź zamówimy sobie. Może coś fajnego się uda zjeść tutaj. trzydzieści cztery? To jest tańszy niż ten szaszłyk. I to tak...
<laughs> Ten szaszłyk to był dramat.
Nie, ten szaszłyk kosztował, no załóżmy czterdzieści jeden złotych, nie?
A, bo ogór cztery.
Ogór cztery, no. A jaki pan ma rozmiar tej pizzy? trzydzieści dwa mniej więcej to jest, czy tam ile? Eee, salami poprosimy jedną.
Rzymska, tak.
Stoicie przez cały sezon wyścigów, czy wykupujecie jakiś abonament?
Wyścigi wysyłają zaproszenia. Kto chce, który z food trucków przyjeżdża, płaci, przyjeżdża dopiero.
Tak, płaciłem.
<laughs> Dobra, dzięki.
Jadę z pizzą, jest to rzymska. Czym się charakteryzuje rzymska pizza? Rzymska pizza różni się od neapolitańskiej to, że jest trochę podana z innych składników, ma dłuższy czas fermentacji, jest podawana na kawałki, no i często jest prostokątna. No pan tutaj e, <laughs> wyraził stwierdzenie, że ta pizza rzymska, taka jaka powinna być, piec około trzystu czterdziestu do trzystu osiemdziesięciu stopni, więc myślę, że to taka raczej klasyka w takich pizzach. No to trzydzieści cztery złote, tak jak już zamawialiśmy. Zobacz, ona się mega rozchodzi, mega się rozchodzi. Cenowo w sumie nie wyszło źle, bo ta pizza jest tańsza niż ten szaszłyk z ogórkiem. Nawet sam szaszłyk, <laughs> kurde. A mamy tutaj mimo wszystko salami i tego salami jest taka rozsądna ilość. Dużo, dużo sera, który widzicie jak się ciągnie. Kurde, ale się ciągnie.
<laughs> Stań na ławce. Jak to pachnie w ogóle dobrze.
Mega pachnie, mega mięciutkie to ciasto, czuję ten ciągnący się ser, przyprawy są, oregano, bazylia, standard, leciutko wilgotna jest, trochę dużo tego sera i on się bardzo ciągnie. Stosunek jakości do ceny myślę, że jest odpowiedni. Uważam, że nie znajdziemy tutaj nic tańszego do zjedzenia i tak, żeby się tym napchać, jak tą pizzą za trzydzieści sześć złotych. Myślę, że to będzie faworyt, jeżeli o to chodzi. Oddaję smakiem i na pewno możesz się samemu nią najeść, więc to jest dobry znak.
Tak za mną pizka chodziła przez ostatnie trzy dni. Chciałem ją zamawiać do domu, ale wiedziałem, że się umówiliśmy, że może być coś dobrego i się powstrzymałem. Jestem zaskoczony, szczególnie po tym szaszłyku, że ta pizza nie kosztuje czterdzieści osiem złotych, bo bałem się, że naprawdę będziemy płynąć, a uczciwa cena. Na mieście też byś zapłacił około czterech dych, jak nie więcej. Okej, jest to cieniutka, cieniutka pizka, ale sera to jest od serca.
Jakby tak pizza kosztowała pięćdziesiąt złotych, to by było taka, taki tytuł by był. Wszystko za pięć dych. <laughs>
Zapach, wygląd? Spoko.
To margarita trzydzieści cztery, a trzydzieści sześć była jednak salami, tak mi się wydaje.
Hmm.
Mała pomyłeczka.
Od mojego gryza do teraz minęła minuta, bo tego sera jest tak dużo i trzeba go naprawdę długo pożuć. Mega na propsie. Ja bym to zjadł, jeszcze zamówiłbym drugi raz. Ciemno. W sensie dobre, dobre, uczciwa cena. Fajne salami, sosik pomidorowy, czuć te przyprawy, oregano lekko, dużo sera, więc to cię zapcha. Cieniutkie ciasto, chrupiące. Nie wiem, co jeszcze dzisiaj zjemy, ale będzie to w topce, na bank.
Ta pizza już zjedzona, wypadła naprawdę nieźle. Teraz przechodzimy do kolejnego miejsca, w którym zjemy sobie greckie jedzenie. Wybraliśmy, że weźmiemy sobie pitę bifteki z koftą wołową, czerwoną cebulą, pomidorem, sosem pomidorowo-ostrym i zawinięte w grecką pitę. Ciekawe, czy będzie dobre. Byłeś tyle w Grecji, więc może nam opowiesz, czy to faktycznie są te greckie smaki, a jak nie, no to najwyżej zobaczymy, czy jest po prostu git. Ale trzydzieści sześć złotych, myślę, że to będzie taka no, duża cena jak na kebaba, bo tak kojarzę, że to będzie jednak w takiej formie pity greckiej, czyli podobna, podobna tematyka co kebab jednak, nie?
Słuchaj, ja jestem dalej wgniecony w ziemię przez szaszłyka, więc trzydzieści sześć to brzmi tanio.
No, szaszłyk najmocniej wleciał. Myślę, że tutaj to jest drugie też miejsce z szaszłykami, kiełbasami. Tam może być taniej, więc zobaczymy chyba też tam, bo tam chyba widziałem, że dwanaście za sto dwadzieścia gramów, więc no to spora różnica. Dobra, chodź, zamówimy. Dzień dobry. E, poprosilibyśmy tą pitę bifteki jedną.
Tak. osiem dziesięć minut to króciutko. Cena trzydzieści sześć złotych, rozsądnie, nie? Szybko, myślę, osiem minut, co to jest? Moment, moment. No nie jest on duży, ale wydaje się bardzo świeży, zobacz. Dawno już nie jadłem tej pity greckiej.
Wyglądasz, jakbyś dziecko w takim kokonie trzymał i odwijasz.
Chodź, maluszku. O, no nie jest to gigant. Nie mogę go bardziej rozwinąć, bo mi się posypie wszystko tutaj. Dlatego byśmy nie chcieli. Ale stęskniłem się za tą grecką pitą, powiem ci. Tak, tak mi uśmiech zrobiła, jak ją zobaczyłem.
W ogóle bym cię...
Jakbym noworodka zobaczył. <laughs> Bardzo pozytywne mam pierwsze wrażenie przez tą pitę. Mega się tym jaram. Widzę tutaj tego mięsa jest sporo, sosik, jest cacyki, bo poprosiłeś dodatkowo. Mamy też pomidorowy ostry sos, czerwona cebula, jest pomidor. Wszystko, czego potrzeba, tak naprawdę tutaj jest. Nie jest to duża pozycja za trzydzieści sześć złotych, ale ja tu cenę rozumiem, no bo tutaj, no tutaj nie może być tanio, no nie wierzę w to, nie wierzę w to. Cena pizzy, czy smakowo jest lepsza od pizzy? Ale smaków tu jest pełno, ale to jest, kurde, nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre, ale naprawdę, kurde, aż, aż, mnie, aż mnie zatkało. Tak dużo smaków i te cacyki tutaj fajnie czuć, i ten pomidorowy sos jest tak dobrze przyprawiony, i to mięso jest bardzo fajnie przyprawione. Pita jest mięciusieńka i po prostu przez nią przelatujesz, w międzyczasie czując jej posmak. Mega zajebiste. Śmiałem się, że to jest mała pozycja, ale jest bardzo zapychająca. Przez sporą ilość tego ciasta zapychasz się. Śmiałem się. Myślałem, że będzie kubka, ale jest naprawdę giga git. No serio, musisz tego spróbować. Myślę, że ci posmakuje. Fajnie. Nie, ja w ogóle jestem w szoku. Nawet dziewiąteczkę bym temu dał, nie?
Uj, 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 uj.
Naprawdę, bardzo mi smakuje, bardzo mi smakuje. Spróbuj sobie, nie chcę cię objadać, potem se dojem od ciebie. <laughs>
Nie, trochę swojego życia w Grecji spędziłem. Mieszkałem tam, prawie przez rok w sumie, jakby to zsumować, więc trochę takiej pity greckiej zjadłem. Tam kosztowały te pity po trzy euro, po cztery euro, więc no to jest taka cena naszego mojego kebaba. No ale tutaj musimy zapłacić prawie dziesięć euro, czyli trzydzieści sześć złotych. Z takim mięsem nigdy nie jadłem pity. Nigdy nie jadłem pity z takim mięsem i nigdy ta pita nie była aż tak gruba jak tutaj. Ta kofta to wygląda, jakbyś wziął z hamburgera, wyciągnął mięso po prostu. Grube, takie wielkie.
Jakoś nie... Ja też jakoś nie jestem wielkim fanem mięsa w takiej formie, ale no powiem ci, że tak wjechało.
Mmm, ale zapaszki są mocno grillowe. Faktycznie dobrze to przyprawili. Mmm, wyraźne bardzo. Nie ma nudy. Dobrze te tzatziki wzięliśmy, bo one też przełamują, przełamują trochę czosnkowo, jogurtowo. Dużo pomidora. Ta pita też jest fajna, ona jest mięciusia. Tutaj nie wiem, co to jest, szczypiorku trochę albo koperku dorzucone. Mmm, fajny taki grillowy, słodki smak się zrobił.
Panowie walą wódę za tobą.
Przyszliśmy się tu bawić, tak? Fajny grillowy smak, fajnie, mocno przyprawione to mięso. Lekko ostre bym powiedział nawet te przyprawy. Bardzo spoko, fajnie te warzywa są świeże, przełamują. Cebulka jest fajnie pokrojona na takie delikatne, malutkie plasterki, drobne kawałki. Bardzo spoko to wyjeżdża. Jest mokro, nie ma suszy, trzydzieści sześć złotych. Że zastanowiłbym się już, czy bym wziął to, czy pizzę. Wziąłbym chyba to. Po pierwsze dużo więcej smaków, po drugie jest to troszkę inne. Pizzę sobie możesz zjeść wszędzie. Ale taką grecką pitę, jak lubisz takie smaczki, polecanko. Na razie.
<laughs> Jakiś becik.
Co?
Panie kolego, zobacz.
O, o przekonanie?
O przekonanie, tak, o przekonanie.
W ogóle jak to wygląda? Są różne konie, dżokeje. Możesz sobie wybrać ulubionego, prawda?
To nie jest takie proste, bo w wyścigach konnych masz bardzo dużo wariantów.
Słuchaj, ja po tej trawce to sam bym się przebiegł. <laughs> Pięknie jest przystrzyżone.
Dawaj, <laughs> kurwa, le.
<laughs> Ścigasz się? <laughs> Paweł, o kebaba, o kebaba.
Ale byś nie przebiegł takiego toru, człowieku.
<laughs> Ja...
Zobacz, jaki to jest kawał obszaru.
Stary, a weź tak kółko sobie zrób.
Kilometr osiemset jest odtąd dotąd.
Dobra, widzowie, chwilowa przerwa od żarcia, bo ile można. Zrobiliśmy trzy pozycje, ale jeszcze zjemy trzy. A teraz czekamy na pierwszą gonitwę I myślę, że o przekonanie tutaj z Pawłem pójdzie jakiś taki mały deal. Ja siódemeczkę, siódemeczkę w ciemno. Lucky seven.
Mały deal, wiecie widzowie, o co chodzi.
Lucky seven, Lucky seven. Obstawiam Lucky seven, siódemeczka. Pewniaczek. Ruszyli, zobacz. Ale idą, ale idą. Ewidentnie jakiś koń prowadzi.
Znasz się na tym.
No, <laughs> ja tu chodzę co tydzień. Stary, duża przewaga, zobacz go.
Ostatnia prosta.
Ostatnia prosta?
Patrz, idzie.
Idzie, idzie, idzie. Ty, stary, szósteczka. O kurde, cholera wie, co tam się dzieje. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co...
Nie graliśmy chyba tego w ogóle.
Nie wiem.
Jesteśmy już po pierwszej gonitwie. Jak widzieliście, no niestety żaden z nas nie wygrał tego przekonania, bo niestety pierwszy wyścig wygrała ósemka. Nie poddajemy się, więc idziemy coś zjeść w międzyczasie. Teraz podają smash burgery. Weźmiemy sobie smash Royala, który ma dwa razy dziewięćdziesiąt gramów wołowiny. Mam nadzieję, że będzie pysznie, a jego koszt to trzydzieści cztery złote, więc e, sprawdzamy kolejne rzeczy. Chodźcie. Prosiłbym smash Royala jednego i kartę poproszę. Dzięki. Dzięki. Pojawiają się już pierwsze kolejki, więc niestety nasz czas oczekiwania na burgera to piętnaście minut. Zamówiliśmy Smash Royala za trzydzieści cztery złote. Trochę już najedzony, a ty?
Nie.
Fajnie na tych wyścigach, ogólnie sympatyczna atmosfera. Jak z jedzeniem uważasz? Ja myślę, że nawet spoko, dobre produkty mają.
Na razie tak, tylko szaszłyk był turbo odklejony.
Ale zaraz zjemy też kiełbasę, więc widzowie, czekajcie na kiełbasę. Motyw klasyczny, serwetki do domu. <laughs> Drogi widzu, wleciał nasz numer sześćdziesiąt dwa, a z nim nasze zamówienie Crash Smash Royal. Tak to się prezentuje.
No kurde, ładnie to się prezentuje.
Mamy tutaj ser, mamy tutaj dwa razy wołowinę, cebulę, bułka brioszka, dwa razy dziewięćdziesiąt gramów wołowiny, czyli w sumie mamy sto osiemdziesiąt za trzydzieści parę złotych. To myślę, że to jest całkiem niezła, niegłupia cena, jak na to, że jest jeszcze food trucków w takim miejscu. Albo te ceny na mieście zrobiły się tak horrendalnie drogie, albo po prostu te food trucki jakoś obniżyły te koszty, no bo zawsze kojarzyłem food trucki z tym, że mnie na to nie stać. <laughs> A dzisiaj pierwszy raz mogę przyjść na takie wydarzenie i jeść po prostu, nie? Dzięki wam, widzowie, dzięki wam. Zostańcie z nami jak najdłużej, bo dziękujemy wam. Bardzo doceniamy wasze wsparcie i to, że z nami jesteście.
To otwórz dla widza tego burgera.
Właśnie dla widza chciałem pokazać, co możecie tu dostać w środku. Zobacz, ogóreczki, keczupik, serek. No klasyka, klasyka, ale czy będzie ona dobra?
I dobrze to wygląda, tak smacznie, taki ultra cheeseburger.
No. Tak, tak, tak. I wydaje taki się sążny. Nieźle, nieźle. Gryziesz, no i wiadomo, czujesz bułę. Buła fajna, miękka. Zobacz, jak miękka jest. Naprawdę jest miękka. Taka trochę się może wydać pusta w środku, ale mi na przykład odpowiada taka bułeczka. Fajnie to wchodzi. Jest jeszcze musztarda na spodzie, czerwona, czerwona cebula. Trochę się suchy wydawał ten pierwszy gryz i przytłacza ci trochę to mięso. Mimo że tu są dwa kotlety po dziewięćdziesiąt gramów, to wciąż jest sto osiemdziesiąt w sumie, czyli naprawdę sporo mięsa. Cenowo jest nieźle, da się tym najeść, myślę, bo ugryzłem raz i czuję, że no będzie zapychający. Czy w smaku jest rewelacja? Zaraz wam powiem, bo gryzę trochę dalej. Jest bardzo przypominający moim zdaniem takiego charakterystycznego amerykańskiego burgera, bo jest tutaj dużo takiej żółtej, klasycznej musztardy, taką właśnie jakbym kojarzył z amerykańskich hot dogów. Yellow mustard jest taką, którą możecie sobie po prostu kupić. Jest ketchup, jako jedyne sosy, te pikielki i dużo mięsa. W smaku jakbyś po prostu jadł klasykę. Największa klasyka świata, bez żadnych udziwnień, zwykły burger z ketchupem i musztardą. Ale jest on dobry, mi smakuje. Za tą kasę jest on spoko. Czy są rzeczy, które można tutaj się bardziej najeść? Na pewno. Ale jeżeli macie ochotę na burgera, zjadłbym go i byłoby spoko, byłoby dobrze. Na razie te Myślę, że nieźle wypadają pod względem smaku.
Burger czy pita grecka?
<laughs> Hmm. Chyba pita grecka, ale ten burger jest naprawdę niezły.
Uuu. Wolisz smaże czy klasyczki?
Ja lubię cienkie te kotlety mimo wszystko chyba.
Ja chyba też jestem zwolennikiem tym, żeby nie było za grubo w jednym gryzie, bo wtedy cię przytłacza po prostu ilość mięsa. Stary, ślinka mi cieknie, muszę to zjeść, <laughs> zaraz sobie pogadamy. Powiem ci, że to jest jeden z najlepszych burgerów, jakie jedliśmy w ostatnim czasie. Fakt, nie jedliśmy takich topowych burgerów, w stanie było tak średnio, ale to jest jeden z najlepszych. Chyba ten jednak wersja klasyczna, no robi robotę, że to nie ma tych udziwnień, nie kombinują, nie dodają ci dziwnych składników, które cię potrafią po prostu zmieść z planszy. Tak jak mówisz, klasyczek, nawet ta musztarda mi smakuje, ona jest słodziutka i powiem ci, ilość mięsa jest okej, ogóreczek wchodzi, tej keczupu, czuję się jakbym jadł takiego, takiego cheeseburgera z maka, ale na takich sterydach, wiesz, że tam trzy takie wielkie strzykawy sterydów w dupę wbijasz i masz tego smasza. Wiesz, o co chodzi?
Już nie można naturalnie, nie? Tylko strzykała sterydu.
To ja bym wolał to niż pitę grecką. Lepsze.
A pizzę?
Wolałbym chyba burgerka.
A pizzę za dwadzieścia osiem?
A burgera za dwadzieścia to burgera biorę. Stary, dobre. Jestem ciekaw, bo teraz idziemy na zapiekankę. Myślę, że już nie będzie tak dobrze. <laughs> Chodźmy, zobaczmy zapiekankę. To jest ósemeczka, osiem i pół nawet. Mocne, mocne.
<laughs> Fajne, fajne te burgery.
I tak szaszłyka z dwieście gramów?
A to na jednym talerzyku czy osobno?
Na jed- może być na jednym.
To najpierw szaszłyka poważę, dobra?
Dobra, dobra, jasne.
Ketchup, musztarda, ogórek, bułka.
Tak, super. Dziękuję pięknie.
Smacznego. Dzień dobry. Dzień dobry, poproszę.
Tędy? Chodź tędy.
Co? <laughs> Dawaj na stoliki. No to przecież <laughs> kurwa, coś ty wymyślił.
Ten magiczny talerz czterdzieści sześć złotych, z czego zestaw kiełbasiany, czyli kiełbasa z P R L u, tutaj to cudo, plus ogór, musztarda i ketchup, trzeba przyznać musztardy i ketchupu od serca, dwadzieścia dwa złote, czyli...
A, bo, a Kaisera to nie jest też w zestawie?
A, przepraszam, to jest do tego <laughs> zestawu. Ten szaszłyk to jest około dwieście gramów, chociaż wydaje mi się, że jak pani zważyła, to było sto sześćdziesiąt. Ej, może zacznę... O Jezu, buja. Jeszcze nie jadłem, a już buja. Duży ruch, więc szybko to się naprawdę robiło. Z suszarką tam widziałem sobie pomagali. Szaszłyk drobiowy, już czuję, że jest zupełnie inny niż tamten, ale jest też zmieszany, wiesz, to nie są, to będą jakieś podudzia, będą jakieś takie tłuszczyki, jest cebulka oczywiście, tylko inna. Zobacz, inna jest, taka marynowana jakby.
Tak inaczej pachnie ta cebula.
Dużo tłustsze, szczególnie cebulka, strasznie tłusta, ale ostra. Oj, fajna ta cebulka. Kurczak jest wyłożony cebulką, widzisz? To nie jest tak, że masz tylko warstwę cebuli, warstwę kurczaka, ale zobacz, on jest taki nadziany jakby cebulką jeszcze dodatkowo. I powiem ci, lepsze, lepsze. I chyba taniej trochę wyjdzie, bo trzynaście tutaj za sto gramów, a tam było czternaście albo piętnaście. Mhm. Do tej pani trzeba.
Ty zostaw mi coś też.
A, dobra, dobra, to jeszcze...
<laughs> Bo tak widzę, że fajnie ci wchodzi, to chyba ostatni kawałek, nie?
Poczekaj, poczekaj, tutaj jeszcze troszkę. Nie no dobra, zostawiam, już robię ci porcję. <laughs> Pierwszy szaszłyk, którego zjedliśmy, to była najgorsza rzecz, którą zjedliśmy pod względem jakości do ceny. I w zasadzie w smaku chyba też był najgorszy. Trafiliśmy po prostu fatalnie na dzień dobry. Z każdym kolejnym food truckiem to pozytywne zaskoczenie było. W sumie jestem zdziwiony, że zjedliśmy tak dobrze i o dziwo nie było aż tak drogo. Spodziewałem się, że będzie jeszcze grubiej. Tak jak ten szaszłyk na dzień dobry. Mieliśmy już tego nie brać, a ja ci z bólem serca to zostawiam, bo to tak wchodzi.
No widzę, bo już uciukałeś mojego kawałka ostatniego.
<laughs> Co to było dwieście gramów? Zobacz, masz więcej cebulki.
No super, no czyli, czyli przyznaj się, że mnie oskamowałeś.
<laughs> Trochę cię ojebałem. <laughs>
Szkoda, że wczoraj nie byłeś taki cwany z tą kiełbasą, kurde.
Słuchaj, zostawię ci więcej kiełbasy, bo taki był deal. <laughs> Kiełbaska z P R L u. Myślisz, że tyle lat przetrwała?
<laughs> Śmieszny?
No.
<laughs> Trochę buja. Kiełbaska? No, pachnie lepiej niż ta z Żabki. <laughs> W Żabce kosztowała sześć złotych. W zestawie z kajzerą też. Nie wiem, czy oglądaliście odcinek, nie wiem, czy on w ogóle już był, ale w Żabce za sześć złotych macie kiełbasę z kajzerą. Tutaj za dwadzieścia dwa, z ogórkiem jeszcze. No nie jest to Żabka, jest to ze dwa levele wyżej, ale no nie jest to jakaś top liga. Dobra kiełbasa, jakbym miał taką na grillu, dowalę sobie jeszcze keczupu, troszkę musztardy, to by było coś, co by mnie satysfakcjonowało. Jakbyś taką, wiesz, zaprosił mnie na grilla i zrobił takie kiełbaski, spoko. dwadzieścia dwa złote, ona jest gruba, nie jest długa, ale wydaje się też taka uczciwa. Hmm, fajnie chrupie. Nie mam jakichś uwag, wiesz? Nawet jeszcze te cebulki dorzucę z twojej paczki.
No pewnie. Szkoda, że nie mam nagranego, tak jak mówię, że więcej mi zostawisz tego. Wara byśmy zrobili.
Szaszłykownia kropka p l?
<laughs> Szaszłykowo chyba.
I, I love szaszłyki. Jakoś tak.
I love szaszłykowo chyba.
Ale jakbym miał coś polecać, jeśli chodzi o szaszłyki, to raczej ten lokal niż ten, który jedliśmy na początku.
A tu chyba kiszony.
Naprawdę smacznie, no jest inny ogór. Mmm. Zajebisty kiszoniak. Fajna. Ło, kwasiura, ale fajna. Stary, spróbuj, jeszcze kajzerkę sobie dziabnę. Kajzerka to klasyczna taka, to już akurat jest jak z Żabki. Niczym się pewnie nie różni.
No Kajzera to Kajzera, żeby się zapchać, wiadomo.
Na plus, na plus.
Dobra, jem sobie moją resztkę tego szaszłyka.
A tam resztkę, połowę.
Ta połowę.
<laughs> Stary, no to jest pół.
Widziałeś połowę kiedyś. Sam się przyznaję, że mnie oskamowałeś.
Na dziesięć gramów, stary.
On jest przekładany tą cebulą w środku chyba, jeżeli to jest cebula. Chyba nie poczułem jakiejś mega rewelacji. Wyraźniejsza jest ta marynata, co? Inaczej go marynują, jest trochę bardziej pikantna. To jest w sumie fajne. Ta przekładanka w środku, albo to jest tłuszczyk chyba, nie cebulka po prostu. No to ten tłuszczyk, który tam był na oddzielnych kawałkach, to tutaj jest w jednym kawałku wymieszany tak bardziej. W smaku jest dobry. Troszeczkę suchy, ale rozumiem to, nie? Ogólnie jest spoko. No i cenowo też trochę lepiej wychodzi. Mmm.
Co wziąłeś?
Kiszoniaka, Boże.
Dobry, co?
Ale wodnista.
Tak, to jest taki idealny kiszoniak.
Chłop, jaka poezja. Mmm.
Naprawdę, petarda. I to był tańszy niż tam.
Ja nie wiem, jak to jest, ludzie, ale kiszoniaki to jest jakaś, to jest taka rewelacja, to jest taka dyszka, nie? W, w skali życia po prostu.
Ale też jesteś w stanie zjeść sto różnych kiszoniaków.
Jesteś, kurde, wielki test kiszoniaków możemy kiedyś <laughs> zrobić.
<laughs> Dobra.
Dajcie znać, widzowie, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć.
To chyba pod wódeczkę się robi.
Możemy po co chcesz, <laughs> ale nie, bo stracimy zmysł <laughs> już potem. Ale tak mi wjechał ten kiszony człowieku, że chuj z tą kiełbasą, nie? A ty myślisz, co, ogórka kupiłeś? Potężna ta kiełbasa, naprawdę gruba, ale w smaku bardzo dobra. Mięsista, nie jest to taka żujka, taka, wiesz, wodnista, tylko naprawdę taka treściwa. Za dwadzieścia dwa złote z ogórkiem, keczupem i tym wszystkim.
O stary, ten ogór ratuje tutaj ze trzy oceny.
Ta kiełbasa naprawdę nie jest zła. Jest tutaj też brand właśnie toru Służewiec, w którym są po prostu, który się nazywa Pod Podkową i tam po prostu walą z paczki Sokołowa i kładą na ruszt. Myślę, że tutaj może być troszeczkę inna ta kiełbasa, a naprawdę mi smakuje. Bardzo mi się podobała, bardziej ta kiełbasa niż ten szaszłyk. Raczej bym na kiełbasę tutaj przyszedł. Było spoko. To chyba pójdziemy sobie jeszcze do, na tą zapiekankę w namiocie pod Podkową i zobaczymy, co tam jeszcze uda nam się znaleźć. I cyk, sosika.
Dasz, dasz mi tego kiszoniaka?
Nie.
Stoimy w kolejce pod Podkową, żeby dostać zapiekankę z pieczarkami za siedemnaście złotych. To chyba będzie najgorsze, co dzisiaj zjemy. Tak mi się wydaje, że to zwykła mrożona zapiekana. Dzień dobry, czy mogę zapiekankę z pieczarkami poprosić? To poproszę. Kartę poproszę.
Ten, co mi się wynurzył tutaj z tunelu.
Siema.
Zjemy to?
I to jest chyba inne niż tam, co, co ludzie mają, taką zapiekankę. Może skądinąd oni mają?
Fatalnie to wygląda.
Taka przyjarana jest to.
<laughs> Wydaje mi się, że to taka najgorsza zapiekana, jaka mogliśmy dostać. Ta jest jeszcze spalona na końcu. Smacznego, próbuj pierwszy.
Pewnie. siedemnaście złotych za zwykłą zapiekankę. Najtańszy produkt, ale chyba i jednocześnie najsłabszy. Ale lipa.
Pół gryza wziąłeś dopiero aż tak?
Są pieczarki, sera tak nie za dużo, ale miałem takie fajne smaki w buzi. Po tej kiełbasie, po tej picie, po tym burgerze. No i to mam teraz takie... Meh. Tanio ketchup wodnisty, trochę bez smaku. Na zapiekankach akurat lubię słodki ketchup. No taka, wiesz, że żujesz, żująca się buła, chrupiąca, ale bardzo żująca i ciężko to prze przemielić. Kończymy ten sezon dosyć słabo. <laughs> To jest po prostu średnia, no nie wziąłbym tego jeszcze raz. No jest po prostu, moim zdaniem to jest lipa. Tu nie ma przyjemności z jedzenia, tu już jest po prostu męczarnia i jemy to na siłę. Lipa.